Polska Gola. Stawiamy na dobrą zabawę.
Panowie, prezes patrzy, no. Trochę energii, coś tu musimy pobiegać, no.
Wciągnąć brzuchy! Musicie dać z siebie wszystko! Prezes patrzy. Jak nie dacie z siebie wszystkiego, to żaden nie zrobi tu żadnej kariery. O, burza idzie. A tego na treningu nie było.
Pół dnia tutaj na pana czatuję.
No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty.
Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ma pieniądze do wydania.
To nie można było tak od razu zacząć?
Gąsiorek. Przy telefonie. Gąsiorek, jak cię złapią za rękę, to może to nie twoja ręka.
Natürlich.
Tęcza biało-czerwoni, tęcza biało-czerwoni, tęcza biało-czerwoni, tęcza biało-czerwoni.
Mów!
Mecz będą grali. Zakłady przyjmują.
Kurs jaki?
Nach Berlin, panie prezesie. Nach Berlin.
Gąsiorek, ty musisz kask poluzować, bo ci krew do mózgu nie dopływa, głąbie. Ja się pytam, kurs zakładów jaki?
A czemu oni nie grają, tylko dyskutują?
Strategię omawiają.
Strategię? Jaką strategię?
No w końcu ksiądz. Może chce, żeby czysto grali.
Oj, coś czuję, Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy. <laughs> Najważniejsze, że jest na kogo postawić. <laughs>
Pan prezes chce tyle kasy postawić na naszych zawodników?
Coś ty zgłupiał? No a jak dajmy na to, sędzia będzie przekupiony i ten puchar przypadnie komu innemu. Hmm?
Ale kto przekupi? Przecież ja sędziego opłacam.
Polska Gola. Stawiamy na dobrą zabawę.